Melisa lekarska, po łacinie Melissae officinalis. Jest to takie znane zioło o działaniu uspokajającym, ale trochę tutaj jest w tym temacie przereklamowane, przynajmniej dostępny susz w sklepach, bo ten najczęściej taki, który występuje w saszetkach, no, najczęściej jest pozbawiony takich właściwości. To, co w melisie działa uspokajająco, to jest olejek eteryczny, a ten zawarty jest w takich włoskach na liściach. Więc żeby melisa działała uspokajająco, to musi być odpowiednio obrobiona. Najlepiej w postaci świeżej, czyli zamiast suszyć takie listki możemy sobie zebrać i na przykład zamrozić, bo podczas mrożenia ona nie traci właściwości i w razie potrzeb sobie parzyć pod przykryciem. Natomiast jeżeli chcemy suszyć, to suszymy w temperaturze maksymalnie 30-35 stopni i musi to być w miarę sprawne suszenie, żeby nie ulotnił się nam olejek. Co więcej, nie kruszymy liści, tylko przechowujemy listki w całości. Pokruszone listki szybko tracą swoje właściwości, mogą służyć jedynie jako aromat do jakichś takich herbatek, ale już nie terapeutycznych. Także dobrze zrobiony susz czy melisa zamrożona, no owszem, działa uspokajająco, ale najlepiej zrobić sobie nalewkę na słabym alkoholu, 30-40%, lekko rozdrobnione listki. Można sobie takim alkoholem zalać na gorąco, czyli to jest de facto intrakt. Można pomieszać z miodem i takie coś sobie dawkować. Co jeszcze ta nasza melisa potrafi? No otóż dużo więcej niż tylko działanie uspokajające. Łagodzi też nerwicę serca. Natomiast ona ma udowodnione naukowo działanie bakteriobójcze, potwierdzone działanie wirusobójcze. Tutaj działa właśnie korzystnie w leczeniu na przykład opryszczki. Ma działanie grzybobójcze. Dodatkowo picie melisy pobudza wydzielanie soków trawiennych, działa żółciopędnie. Generalnie melisa działa rozkurczowo i to przynosi też dobre efekty u kobiet w trakcie napięcia przedmiesiączkowego, w trakcie bólów miesiączkowych. Także tutaj kobiety się powinny zainteresować. Wyciągi z melisy także znajdują zastosowanie w leczeniu nadczynności tarczycy. No, melisa pita w dużych ilościach i przez dłuższy czas hamuje właśnie czynności tarczycy. Melisa też jest inhibitorem histaminy, więc znajduje to zastosowanie w leczeniu chorób alergicznych, czyli łagodzeniu astmy, alergii. Ona działa rozkurczowo na mięśnie gładkie. Dodatkowo jeszcze melisa posiada właściwości antyoksydacyjne, przeciwwolnorodnikowe i to może być też wykorzystane w kosmetykach. Różnego rodzaju toniki, hydrolaty, czy też kremy na bazie melisy właśnie działają bardzo fajnie przeciwzmarszczkowo.
odmładzająco na skórę. Także melisa może być także wykorzystana umiejętnie właśnie w robieniu kosmetyków. Melisę można sobie uprawiać właśnie. Najwartościowsza jest taka melisa, którą możemy sobie zebrać na świeżo z własnego ogródka, ponieważ ta kupna często już jest albo przesuszona, albo nieodpowiednio wysuszona, więc wygodniej sobie uprawiać własną melisę, do czego każdego zachęcam.